Północ, południe. Program informacyjny Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
A już teraz w drugiej części magazynu Północ-Południe Antoni Opaliński ze Światowego Forum Miejskiego w Katowicach.
Dzień dobry Państwu, Antoni Opaliński, to jest Studio Polskiego Radia dwadzieścia cztery podczas Światowego Forum Miejskiego w Katowicach. Jesteśmy w Międzynarodowym Centrum Kongresowym właśnie w Katowicach. Kolejny gość, pan minister Paweł Wdówik, sekretarz stanu w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej oraz pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z nami jest też pies Reggae. Reggae zapewne nie będzie się odzywał, ale pilnuje naszej rozmowy. Panie ministrze, jednym z haseł tego wielkiego kongresu, tej ogromnej międzynarodowej konferencji jest właśnie integracja, jest sprawienie, żeby miasta były dostępne dla wszystkich. Czy z punktu widzenia polskiego rządu, polskiej polityki społecznej to bardziej prezentacja naszych pomysłów, czy jednak wymiana doświadczeń?
Myślę, że i jedno, i drugie. Mamy się czym chwalić. Przede wszystkim mam tu na myśli program Dostępność Plus i te rozwiązania, które są, używając języka tutaj stosowanego na tym forum, niesłychanie inkluzywne są te rozwiązania, czyli one włączają właściwie wszystkie grupy osób. Proszę zauważyć, że ustawa, którą wprowadziliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku o zapewnianie dos-, o zapewnianiu dostępności, ona mówi o zapewnianiu dostępności osobom o szczególnych potrzebach. Ona nie nazywa nawet tutaj wprost osób niepełnosprawnych jako tego wyłącznego odbiorcy, bo wiemy doskonale, że różnego rodzaju rozwiązania, y, które likwidują bariery, dotyczą także na przykład matek z dziećmi, dotyczą osób starszych i wszystkie te rozwiązania tak naprawdę opierają się o koncepcję tak zwanego projektowania uniwersalnego, czyli żebyśmy planowali rozwiązania, które stosujemy, czy to w architekturze, czy w informacji, w taki sposób, żeby one uwzględniały potrzeby jak najszerszej grupy ludzi.
A czy to jest tak, że jeśli mówimy o tej polskiej polityce miejskiej, że kształt polskich miast taki bardzo zróżnicowany, bardzo często miasta odbudowane po wojnie, bardzo często miasta, które przejęliśmy po innym dziedzictwie i trochę je zmienialiśmy, i też bardzo często miasta, gdzie miesza się ten komunizm, potem ta wolna amerykanka lat dziewięćdziesiątych. Czy to raczej ułatwia właśnie stosowanie tego typu rozwiązań, o których pan minister mówi, bo jest wiele miejsca, gdzie można coś zmieniać, czy raczej utrudnia właśnie ze względu na ten pewien chaos?
U nas rzeczywiście jest dosyć duża autonomia w poszukiwaniu rozwiązań. Jako minister dostaję nawet takie sygnały od obywateli, że coś trzeba zrobić, żeby na przykład sygnalizacja świetlna miała udźwiękowienie takie samo we wszystkich miastach, albo żeby te oznaczenia wyczuwalne stopą dla osób niewidomych były wszędzie takie same. Ta standaryzacja jest oczywiście bardzo ważna, ale też widać, jak bardzo ona się rozwija i jak wiele miast w Polsce już w tej chwili rzeczywiście no, może się chwalić tymi dostosowaniami w przestrzeni publicznej. Ciągle wielkim nierozwiązanym problemem w, w przestrzeniach otwartych są ścieżki rowerowe, które często nakładają się z chodnikami i są ogromnym zagrożeniem, coraz większym zagrożeniem dla osób z różnymi niepełnosprawnościami, które nie zawsze się orientują, że są na ścieżce rowerowej. Dużym wyzwaniem, ale już wydaje się powoli jakoś je tutaj rozwiązujemy, była kwestia hulajnóg, które też były dużym zagrożeniem i dużym wyzwaniem w tej przestrzeni otwartej dla osób, które czy to nie mogły zauważyć nadjeżdżającej hulajnogi, czy nie mogły się sprawnie, szybko odsunąć. No i te hulajnogi porozrzucane po mieście, to, to było ogromne wyzwanie. Regulacje, które zostały w zeszłym roku wprowadzone, już jakoś to opanowują. Natomiast myślę, że też trzeba bardzo mocno podkreślać, że miasto to jest cała wielka, złożona infrastruktura, wielka kompleksowość, że to jest edukacja, kultura, to są wszelkiego rodzaju usługi. I to, co dla nas jest ważne z punktu widzenia obywateli z niepełnosprawnością, to żeby do wszystkich tych przestrzeni, do wszystkich tych sfer człowiek mógł mieć taki sam dostęp, na tych samych prawach, co obywatele bez niepełnosprawności. A za tym z kolei idą usługi. To nie jesteśmy w stanie e, powiedzieć po prostu korzystaj z kultury, jeżeli na przykład człowiek potrzebuje asystenta, żeby w określone miejsca dotrzeć. I te usługi też rozwijamy. To jest ogromne wyzwanie, nie boimy się go.
I cieszę się, że miasta i samorządy miast też się w te działania wpisują.
Ale to, co pan minister powiedział o tych ścieżkach rowerowych, o hulajnogach, to trochę chyba też pokazuje, że problem często tkwi w ludziach, a nie w rozwiązaniach, bo przecież na tych rowerach po mieście, już nie mówiąc o hulajnogach, jeżdżą mieszkańcy miast, ci właśnie tacy nowocześni, europejscy, tacy można powiedzieć modelowi mieszkańcy współczesnego świata, więc widać, jakiś jest problem z obyczajami, a niekoniecznie z ustawodawstwem.
Ja do końca bym tak nie powiedział. Jednak jak człowiek wsiada na rower, to chce jechać szybciej niż przemieszczając się pieszo. Więc nie winiłbym człowieka, że on jedzie dwadzieścia na godzinę i teraz jeżeli nagle za zakrętem stwierdza, że na jego ścieżce rowerowej jest czy to osoba starsza, czy osoba niewidoma, czy osoba o kulach, która nie jest w stanie szybko zareagować, no to, to raczej jest kwestia tego, jak ta przestrzeń została zaplanowana, że ten drugi użytkownik nie był w stanie mieć takiej pewności czy informacji, że jest w strefie podwyższonego ryzyka. Ja zresztą sam jako osoba niewidoma często tego doświadczam, że po prostu w ogóle nie wiem, że idę po ścieżce rowerowej.
Czyli potrzeba tu też takiego myślenia systemowego. Panie ministrze, tutaj na tym kongresie są delegaci z całego świata. Tak się zastanawiam, czy jest jakiś obszar świata, są jakieś kraje, gdzie szczególnie można czerpać wzory właśnie w tej dziedzinie, którą pan się zajmuje. Tak mi przyszły do głowy kraje skandynawskie, ale nie wiem, czy to jest słuszne skojarzenie.
Powiedziałbym tak, że przede wszystkim należy zacząć od tego, że w tej chwili my już jesteśmy krajem, od którego też inni się mogą uczyć. I zresztą nie tylko my, Czesi, Węgrzy, czyli te postkomunistyczne państwa zrobiły ogromną robotę. Muszę na przykład powiedzieć, że byłem szalenie zaskoczony, jak bardzo prawo jest uregulowane w Czechach, jeśli chodzi o psa przewodnika, z którym wszędzie wolno mi było wejść i to nie budziło żadnych sensacji. I jak bardzo byłem dyskryminowany w Belgii, w stolicy nowoczesnej Europy, gdzie co chwila wyrzucano mnie, i to nie było dwadzieścia lat temu, tylko trzy lata temu, z różnych miejsc z powodu psa przewodnika. Więc myślę, że to jest jedna ważna rzecz. Druga ważna rzecz to jest przede wszystkim filozofia podejścia do niepełnosprawności. A tego myślę, że przede wszystkim możemy się uczyć od krajów anglosaskich, które zupełnie inaczej budują cały system włączenia osób niepełnosprawnych. One opierają go na takim podejściu opartym na prawach obywatelskich, prawach człowieka. I tam zupełnie inaczej konstruuje się te wszystkie rozwiązania, bo się nie mówi o pomocy, o konieczności wsparcia, mówi się o zapewnieniu tych samych praw, o tym, żeby każdy obywatel mógł realizować w pełnej wolności to, co prawo mu gwarantuje. I myślę, że stąd też wynikają te rozwiązania, które tam są o wiele dalej idące, także w dostępie do przestrzeni miejskich choćby.
Panie ministrze, no na koniec już odchodząc od spraw związanych ściśle z dzisiejszym forum, mówił pan o tym niedawno, że polski system dofinansowania wynagrodzeń osób niepełnosprawnych, że to jest system nie do końca działalno, działający tak jak trzeba, że pan tu by wskazywał na rozwiązania węgierskie, które są pana zdaniem bardziej skuteczne.
No nie do końca tak powiedziałem. Przede wszystkim Węgrzy rzeczywiście znaleźli sposób, żeby zaktywizować bardzo dużą grupę osób niepełnosprawnych, ale to się wydarzyło przede wszystkim przez likwidację ograniczeń w zarabianiu przy równoczesnym pobieraniu świadczeń z, z tytułu niepełnosprawności. U nas te ograniczenia są i dla bardzo wielu osób ryzyko utraty renty socjalnej na przykład jest powodem, dla którego ludzie wolą nie ryzykować i nie pracować, bo lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Natomiast to, co mówiłem o systemie dofinansowań, to rzeczywiście podtrzymuję. My wydajemy trzy miliardy sześćset milionów złotych. To jest bardzo duża kwota. Za tą kwotę moglibyśmy zapewnić asystencję właściwie wszystkim osobom ze znacznym stopniem niepełnosprawności w wymiarze, w jakim ona jest potrzebna. A my wydajemy to na dwieście tysięcy, dwieście trzydzieści tysięcy osób pracujących w systemie zakładów pracy chronionej, czy tych zakładów, które dawniej były zakładami pracy chronionej, gdzie siedemdziesiąt pięć procent wynagrodzenia jakby refinansujemy pracodawcy i dla niego, jak w jego biznesplanie, to nie praca osoby niepełnosprawnej, ale to dofinansowanie jest tym motywatorem, który powoduje, że on te osoby chce u siebie trzymać. A chcielibyśmy dojść do takiej sytuacji, że to praca jest wartością, dla której człowieka niepełnosprawnego się zatrudnia.
Czy widzi pan tutaj jakąś perspektywę jakichś zmian legislacyjnych w związku z tym?
Ja myślę, że to, co w tej chwili się dzieje w naszym ministerstwie, my prowadzimy duży program wraz z organizacjami pracodawców, z organizacjami pozarządowymi i z organizacjami osób niepełnosprawnych, żeby wypracować nowe narzędzia, żeby ten, ta paleta rozwiązań była bardziej adekwatna, bardziej elastyczna, dopasowana do różnych możliwości. Pracujemy tam nad rozwiązaniami dla osób niepełnosprawnych, które mają te osoby wesprzeć, dla pracodawców i dla osób, które chcą podjąć własną działalność gospodarczą. To jest trzeci jakby obszar, o którym się stosunkowo mało mówi, a też okazuje się, że wiele osób z niepełnosprawnością mogłoby podjąć aktywność i stać się niezależne finansowo dzięki własnej działalności.
Bardzo serdecznie dziękuję. Minister Paweł Wdówik, sekretarz stanu w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej i pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych, był gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery w Katowicach podczas Światowego Forum Miejskiego. Pies przewodnik Reggae czeka cierpliwie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Północ, południe.